Snajpit, ale kiedy się skuję, odcinek się kończy. Okej, dobra. To jest odcinek. Okej, to jest odcinek, w którym nie możemy się skuć, bo odcinek się kończy. O, jak zdobędę... Dobra. Ale to się jeszcze liczy, więc dajcie. Dobra, widzowie. Jeszcze raz muszę sobie przypomnieć, że nie możemy się skuć. No, <laughs> bo inaczej koniec. Dobra. Dobra. Mam już miejsce, mam. Lecimy. Idzie całkiem nieźle. Bałem się, że pójdzie gorzej. Dobra. Eee, dobra, to muszę przejść. Widzowie, to nie może być mój dead, bo ja nie mam jeszcze tego miecza. Dobra. Dobra. Może się uda, widzowie, może się uda. Ostatni miecz. Jest! Kurde. No ale dobra, mamy nowy miecz. A nie to się skułem.